Jak szybko uda mi się zbudować najlepszy możliwy skład w E A F C, grając zupełnie od zera? Pierwsze, co zrobiłem po założeniu nowego klubu, to rozegrałem draft. Zbudowałem taki skład, a następnie wygrałem cały turniej, a otrzymałem za to takie paczki. O dziwo nie te najgorsze, ale i tak nie było w nich zupełnie nic. Natomiast za te rozegrane cztery mecze otrzymałem mnóstwo innych paczek, z których udało mi się trafić parę kart specjalnych, między innymi Totsa Viniciusa i Totsa Salaha. Następnie zrobiłem S B C Informa i zacząłem otwierać paczki osiemdziesiąt pięć plus razy dziesięć. Miałem farta, bo wypadało mi naprawdę sporo totsów i dzięki temu otworzyłem naprawdę dużo tych paczek, co przyczyniło się na trafienie paru ciekawych kart. I taki skład udało się zbudować w niecałe dwie godziny od założenia klubu. Oczywiście nie ma się czym podniecać, nie ma tu żadnej ciekawej karty, a my musimy zbudować najlepszy możliwy skład. Nie będę grał też bez przerwy, tylko rozłożę sobie ten challenge na parę dni, a będzie liczył się czas, który spędzę czysto w samej grze. No a jako że udało się zbudować taki skład, to postanowiłem pograć nim Rivalsy. Bardzo szybko udało mi się awansować do Ligi ósmej, za co otrzymałem kolejne nagrody i co za tym idzie, kolejny foder, więc siedziałem i w kółko robiłem S B C. Po otworzeniu naprawdę dużej ilości paczek stwierdziłem, że wykonam zadania, aby odblokować rynek transferowy, bo przez to, że jest to zupełnie nowe konto, to mam tu na razie zablokowany rynek. Więc zostałem zmuszony do zagrania w najbardziej bezużyteczny tryb w historii tej gry, czyli momenty. Zastanawiam się, czy ktoś jeszcze w ogóle w to gra. Ja to już praktycznie zapomniałem, że taki tryb istnieje. Na szczęście nie zajęło to długo i po chwili udało mi się odblokować rynek. A potem dla odmiany zrobiłem dwa piki z kartami Futties. Nie były to najwybitniejsze karty, ale pomimo tego ulepszyły mój skład razem z innymi piłkarzami, których trafiłem wcześniej. Dzięki temu teraz ten skład wygląda tak, więc pograłem nim Rivalsy i szybko awansowałem do Ligi szóstej. Otrzymałem za to kolejne nagrody i kolejny foder. Tym razem postanowiłem dać szansę pikowi kampanii i nie był to najlepszy pomysł. Następnie zrobiłem pika z ikoną, który okazał się jeszcze gorszy. A potem, otwierając jakieś losowe paczki, trafiłem Rodriego i Rodriego. Naprawdę dużo paczek otworzyłem, ale taki to jeszcze nie widziałem. A jako że jestem już na ostatniej prostej do awansu do Ligi piątej, to postanowiłem ulepszyć trochę mój skład. Więc zabrałem się za ponowne robienie paczek osiemdziesiąt pięć plus razy dziesięć, aż w końcu w jednej z nich pojawił się Pele. Na początku się ucieszyłem, po czym uświadomiłem sobie, że kosztuje dwadzieścia tysięcy. Potem wykonałem jeszcze S B C o Trenta, wrzuciłem nowych zawodników do składu i awansowałem do Ligi piątej. Następnie robiłem różne wyzwania w Squad Battles, a także zacząłem robić grupę wyzwań o Griezmanna, gdzie trzeba sto razy wykonać S B C Architekta. Nie dość, że dzięki tym paczkom zbieram foder, to jeszcze potem zdobędę kartę dziewięćdziesiąt dziewięć. Zauważyłem jeszcze, że pojawiło się jakieś ultra proste S B C o Rudigera i w taki sposób udało się zdobyć pierwszą kartę dziewięćdziesiąt dziewięć. Następnie zabrałem się za otwieranie paczek osiemdziesiąt pięć plus razy dziesięć, bo zacząłem robić S B C o Eusebio, do którego potrzebowałem dużo foderu. Otwierając te paczki, w końcu udało się trafić jakieś sensowne karty. Totsa Mbappe i Futties Musiale. Dzięki temu skład się trochę ulepszył i wtedy stwierdziłem, że zagram FUT Champions. Szybko zdobyłem kwalifikacje i zacząłem grać. Na początku szło naprawdę świetnie. Zacząłem od bilansu dwa zero, z którego zrobiłem siedem trzy. Byłem z niego naprawdę zadowolony i celowałem w dziesięć zwycięstw. Tylko że z siedem trzy Zrobiło się siedem pięć, siedem sześć, aż w końcu siedem siedem. Sam nie wiem, jak to się stało. Ostatecznie wbiłem tylko marne osiem zwycięstw i miałem nadzieję, że chociaż paczki mi to wynagrodzą. No ale się myliłem, bo były tragiczne. Dosłownie takie karty to mogłem zdobyć, otwierając z pięć paczek osiemdziesiąt pięć plus razy dziesięć, a nie grać całe FUT Champions. Jedynym plusem był Van der Sar, który wypadł z paczek, bo on realnie ulepszył mój zespół. Dzięki tym nagrodom miałem chociaż dużo kart, więc wiadomo, co robiłem. Najśmieszniejsze jest to, że na tym etapie gry bardziej opłaca się siedzieć i robić takie S B C, niż grać FUT Champions. A dzięki tym wszystkim paczkom w końcu ukończyłem Eusebio. I tak teraz wygląda nasz skład. Jest już overall dziewięćdziesiąt osiem, więc teraz musimy pozdobywać parę kart dziewięćdziesiąt dziewięć, aby udało się zbudować najlepszy możliwy skład. Więc próbowałem znowu tymi pikami Futties. W pierwszym był Vinicius, a w drugim dla odmiany też Vinicius. To się nazywa mieć szczęście. Potem za zadanie udało mi się odblokować Barcole, a także Griezmanna, więc dwie kolejne karty dziewięćdziesiąt dziewięć trafiają do naszego składu. A za wykonanie całej grupy zadań o Griezmanna dostałem także paczkę pięciu piłkarzy osiemdziesiąt dziewięć plus. No ale była ona tragiczna. Pojawiło się w grze też S B C o Hansen z banalnymi wymaganiami, więc od razu ją zrobiłem. A także zrobiłem dwa kolejne piki z ikonami i ewidentnie nie mam do nich szczęścia. I kiedy myślałem, że jedynym sposobem na zdobycie składu dziewięćdziesiąt dziewięć będzie w kółko otwieranie paczek i robienie dostępnych kart z overallem dziewięćdziesiąt dziewięć, to E A postanowiło dodać do gry najbardziej abstrakcyjny turniej w historii, bo nie dość, że nagrodą za niego jest cieszynka Greedy w F C dwadzieścia sześć, to także pik z pięcioma kartami dziewięćdziesiąt dziewięć do wyboru, więc od razu zbudowałem skład i odblokowałem tego pika. A więc zobaczmy, co będzie w tym piku. Zacznijmy od pierwszej karty i mamy na początku Clinton. No nie jest to najwybitniejszy traf, ale już mamy Pirlo. Dobra, przechodzimy dalej i tu mamy James. Następnie będzie Williamson. No dajcie coś ciekawszego. No nie Alex Scott, no to nie jest nic ciekawszego. Może tutaj jest Lamine Yamal. W końcu mamy jakąś dobrą kartę. Sprawdźmy tutaj Walsh. Dobra, totalnie bez sensu. No czemu dają mi same baby? No dajcie, please, coś dobrego. No nie, no to nie jest nic dobrego. No i ostatni będzie Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, witamy serdecznie. No i właśnie na takie karty liczyłem. Więc poza Yamalem, Ronaldo i Pirlo wziąłem jeszcze Williamson i Alex Scott. One nie mają żadnego znaczenia poza ratingiem, ale ważne, że udało się trafić te dwie karty. Po zdobyciu pięciu darmowych kart dziewięćdziesiąt dziewięć wykonałem jeszcze S B C Williamson, zdobywając kolejną kartę z maksymalnym ratingiem. Następnie poczekałem dwadzieścia cztery godziny, aby wyzwania o te piki wróciły, a w międzyczasie odebrałem też nagrody za Rivalsy. No i poza foderem tam też nie było nic ciekawego. Na szczęście powrócił turniej i po paru szybkich meczach znowu otrzymałem pika z kartami dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie był on aż tak dobry jak ten wczorajszy, ale udało się trafić Salaha i Pele. Ukończyłem także S B C Blanka i do składu dziewięćdziesiąt dziewięć brakowało mi już tylko jednej karty, Wiedziałem, że z paczek będzie ją naprawdę ciężko trafić, bo sam otworzyłem naprawdę masę paczek i żadnej karty dziewięćdziesiąt dziewięć nie udało mi się trafić. A jedyną dostępną kartą w S B C był Rafinha. Wymagania o niego są naprawdę duże, ale po jakichś trzech godzinach w kółko otwierania paczek osiemdziesiąt pięć plus razy dziesięć udało się go skończyć, kompletując skład oceniony na dziewięćdziesiąt dziewięć. A udało mi się to zrobić w lekko powyżej trzydziestu godzin. Prawda jest taka, że gdybym zaczął ten challenge teraz, jak jest dostępny ten turniej, to taki skład zbudowałbym nie w trzydzieści godzin, a w jakieś trzy godziny. Co prawda challenge się już skończył, ale skoro w grze dostępne są takie piki, to jeszcze je otworzymy, żeby zbudować serio najlepszy możliwy skład. Tym razem trafiliśmy Bale'a, Rafinie, którego wczoraj robiłem przez trzy godziny, najwidoczniej bez sensu, i bramkarkę, ocenioną na dziewięćdziesiąt dziewięć i dzięki niej mamy już pełnoprawny skład z maksymalnym ratingiem. Co prawda brakuje w nim jeszcze takich kart jak na przykład Messi, więc jutro otworzę ostatniego pika. Tym razem jej zaszalało i wybór nie jest spośród dziesięciu, a aż dwudziestu kart, więc mam nadzieję, że tym pikiem uda się zdobyć wszystkie najlepsze możliwe karty. Niestety większość piłkarzy, jakich dostałem, to duplikaty, ale udało się trafić trzy naprawdę fenomenalne karty. Ronaldo Nazario, Gullita i Beckenbauera. Problem jest tylko w tym, że nie ma jak ich wszystkich wrzucić do składu, bo nie ma formacji, która by ich wszystkich pomieściła. Ale i tak ten skład wygląda naprawdę niesamowicie. Trafiliśmy praktycznie wszystkie najlepsze możliwe karty, poza Messi, Mbappe, Cruyffem czy Van Dijkiem. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i suba. I do zobaczenia, jak już wyjdzie F C dwadzieścia sześć.